Cześć, tu Enni, witam Was serdecznie na moim kanale Kombinuję z papierami. Dzisiaj chciałam Wam pokazać trzy karteczki, które zrobiłam na sierpniowe zabawy i wyzwanie. No, są dość takie proste, jedna jest taka trochę bardziej ambitna, ale mimo wszystko też nie jest jakaś tam bardzo rozbudowana, dlatego postanowiłam, że wszystkie trzy kartki pokażę Wam w tym jednym filmiku, bo są na tyle po prostu szybkie, że nie było sensu nagrywać ich osobno. Także mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca i zobaczycie wszystkie moje ostatnie karteczki, które udało mi się wykonać. Więc nie przedłużając już, zapraszam Was na pooglądanie tego, co stworzyłam. Pierwszą karteczkę, którą chciałam Wam pokazać, stworzyłam na wyzwanie do Passion Scrap. No to takie comiesięczne wyzwanie z pracą według mapki. No tym razem poszłam w wakacyjne klimaty, ponieważ ja ją robiłam jeszcze jakoś tak no na początku bardziej sierpnia, kiedy czułam jeszcze ten wakacyjny klimat, bo niestety końcówkę sierpnia nie mieliśmy no za słoneczną i szybko już poczułam więcej jesieni niż lata, ale no jak tworzyłam tą pracę, to jeszcze, wiecie, miałam ochotę na tworzenie takich typowo wakacyjnych prac, więc no pomyślałam, że pokażę coś innego i jakoś tak bardzo chciałam zrealizować ten pomysł. W sumie jak zobaczyłam tą mapkę, to planowałam zrobić więcej kartek, ponieważ kilka miałam pomysłów. Jakoś tak fajna była ta mapka też w tym miesiącu, w sierpniu. Ale no czas nie pozwolił na zrealizowanie wszystkich pomysłów. Może wiecie, jeszcze kiedyś po prostu według tej mapki zrobię pozostałe, które chciałam, ale to zobaczymy. No na razie mam tylko jedną i w sumie jak ją stworzyłam, to nawet nie liczyłam, że cokolwiek mogłaby wygrać, no bo jest no dość proste, mimo że gdzieś tam dodałam te muszelki, żeby chociaż odrobinę więcej się coś na niej działo, to no wiadomo, nie jest jakaś tam też wow. Jest ładna, według mnie, podoba mi się, ale nie robi takiego, wiecie, właśnie tego efektu takiego wow, bo też niewiele tutaj jest warstw.
Ale no jak co miesiąc chciałam po prostu też pokazać pracę według tej mapki, więc no na szybko jeszcze dołączyłam do zabawy w ostatniej chwili. Pokażę Wam ją z bliska. Prezentuje się tak. Tutaj mamy trochę piasku, muszelek i takich kuleczek. Tu jest wykrojnik, macie skrapek z wykrojnika. No i tło takie morskie, tu takie dechy. To też jest z wykrojnika takiego bardziej brzegowego zrobione. No i wiecie, baza kraftowa zrobiona przeze mnie. Napis Craft O'Clock. To były napisy numer 7. Takie chyba w sumie to były wakacyjne albo motywacyjne, już nie wiem, których w końcu użyłam, ale no życie jest podróżą. W sumie nie ma jeszcze właściciela ta kartka, jakiegoś tam konkretnego. Bardziej po prostu ją zrobiłam tak dla siebie, żeby gdzieś tam postawić. No bo właśnie tak jak mówię, strasznie czułam jeszcze klimat wakacyjny, miałam ten wykrojnik i zawsze chciałam z nim coś zrobić, więc jakoś tak siadłam i na szybko zrobiłam. Może komuś dam gdzieś tam w okolicy następnych, myślę już wakacji taką kartkę, no zobaczymy. Ale na razie nie ma jeszcze właściciela. I jeżeli chodzi o ten właśnie piasek i różne takie kamyczki, jakbyście byli zainteresowani, to wszystko było oczywiście klejone na Heavy Body Gel. Tu użyłam takiego piasku dekoracyjnego z Action. On był z takimi kamyczkami, to był ten taki najdrobniejszy piasek, więc się idealnie nadaje do takich wakacyjnych prac. Też ostatnio kupiłam takie różne muszelki w ciekawych kształtach, więc tu od razu mi się przydały. No a te kuleczki różne, te większe to są te takie duże 3D Balls Pent Art, a te drobniutkie to są już takie kulki 3D Powder się nazywa, a również z Pent Artu. No jeszcze raz Wam je przybliżę, jak wyglądają. A kolekcja, no to żeby wziąć udział w wyzwaniu, trzeba oczywiście pracować z papierami od Passion Scrap. I tutaj te takie dechy, to jest kolekcja About You, a samo to morze to jest kolekcja Wedding Day.
No i to tyle, jeżeli chodzi o pierwszą kartkę i już pokazuję Wam kolejną pracę. Następną kartkę zrobiłam już na zabawę, która odbyła się na grupie, no na Facebooku Cudna Paczka. I tam była zabawa z futrzakiem. No trzeba było cokolwiek zrobić takiego no kojarzącego nam się z futrem. To mogło być, wiecie, zwierzęta, jakiś materiał, no cokolwiek nam tam przychodziło do głowy. I dużo dziewczyn pokazało też po prostu różne prace z wykorzystaniem no, różnych takich zwierzątek. Więc ja też pomyślałam, że wezmę udział w zabawie i przy okazji zrobię już do przodu karteczkę dla mojej córci, która ma no, urodziny w listopadzie, już po prostu będę miała mniej do zrobienia. I stworzyłam taką oto kartkę z dwoma właściwie uroczymi futrzakami. Kartka no w większości rzeczy z Action, prócz napisu i wiadomo no wykrojników, tak? To wszystko tutaj jest z Action, jeżeli chodzi tutaj o same papiery. No, kotek i króliczek, ponieważ moja córcia od zawsze no najbardziej lubi te dwa zwierzątka, szczególnie teraz akurat króliczki. Był czas, kiedy wolała kotki, teraz znowu woli króliki, tak jak wtedy, kiedy była taka całkiem malutka. Więc no nie umiałam się zdecydować, dlatego dałam po prostu <laughs> dwa te zwierzaki i myślę, że jej się spodoba. Tutaj one jeszcze mają oczka i ten balonik tutaj jest pociągnięty gdzieniegdzie glossy accent, żeby to się tak fajnie mieniło. No, myślę, że wszyscy znają z Rangera. Wspaniały produkt. No i jakich tutaj skrapek użyłam? No oczywiście cyferki, bo w tym roku będzie mieć 9 latek, więc taka zwykła, wiecie, cyferka. Wykrojnik też, no takie zwykłe koło, żeby tutaj tło nakleić, takie, wiecie, koło z przeszyciami. To jest wykrojnik z AliExpress od Aliny. Cyferki kiedyś też kupowałam chyba na AliExpress albo gdzie indziej, ja już nie pamiętam, bo te cyferki mam bardzo, bardzo długo. I jeszcze taki wykrojnik, ten też jest akurat z AliExpress. Ja go kiedyś dostałam właściwie w gratisie, jak jakieś tam inne zamawiałam. Ale <laughs> bardzo często z niego korzystam, strasznie się z niego cieszę. To jest tutaj ta serwetka. Ona jest z serduszkami, ale one są w większości przykryte i zostaje nam taka fajna serwetka. No i napis taki fajny, bardzo mi w tym roku do niej pasował. Starsza, mądrzejsza i jeszcze fajniejsza. No już wiecie, trzecia klasa to już no Jest no wiele więcej wyzwań w trzeciej klasie niż tam w pierwszej i drugiej, ale no sporo się w ostatnim czasie nauczyła, dlatego jakoś w tym roku mi to pasowało. No i też zrobiłam jeszcze taką dziecięcą kartkę, ponieważ ona no jeszcze jest taką, wiecie, małą dziewczynką, nie czuję potrzeby, żeby już siebie zrobić jakąś taką młodą dziewczynę, więc póki jeszcze mogę, to robię dla niej takie dziecięce karteczki. Myślę, że za rok może zrobię coś na przykład z Harry'ego Pottera, bo też bardzo lubi, już w trochę takim bardziej poważnym stylu, ale jeszcze w tym roku jest dziecięca kartka. I jeszcze, jeżeli byście chcieli wiedzieć, skąd są te urocze właśnie zwierzątka, i jeszcze tutaj też to z tego samego bloku jest, to jest, wiecie, Lux Paper Block. Ten taki, gdzie na okładce były królisie. A ten napis, bo Wam zaczęłam o nim mówić, a nie skończyłam, skąd on jest, to jest z Mintay Paper, z tych tekturkowych takich z Forever Young. Tutaj urodzinowe takie fajne są. A same papiery to już są takie dość nowsze bloczki z Action. Takie właśnie super do urodzinowych kartek dla dzieci. Od razu jak go zobaczyłam, to wiedziałam, że będę używała właśnie do karteczek takich dziecięcych i taki też. To są stąd wzięte te serduszka, a z tego drugiego te tło z tymi balonikami uroczymi. Więc to jeżeli chodzi jeszcze o produkty, z których korzystałam. No i jak zawsze baza kartki zrobiona przeze mnie. Więc zostało wypisać i no poczeka do urodzin. Wtedy wręczę ją z całą rodzinką córci. Mam nadzieję, że jej się spodoba, ale myślę, że tak. Taka, wiecie, bardziej w stylu clean and simple, ale wiecie, dla dzieci to też nie warto czasami dawać za dużo, bo no wiecie, niby postawię, ale po jakimś czasie to się gdzieś tam wala już po całym biurku czy gdzieś i wolę jednak, jak są takie proste jeszcze w tym wieku, więc nie szalałam też jakoś specjalnie. I to jeżeli chodzi o drugą kartkę i za chwilę Wam pokazuję już ostatnią, myślę, najbardziej efektowną i zostawiłam ją specjalnie na koniec, więc mam nadzieję, że wytrwaliście do tego momentu. Tą ostatnią kartkę robiłam również na grupę do Cudnej Paczki. Było również znowu wyzwanie, jak co miesiąc z mapką.
I ja akurat w tym miesiącu zrobiłam notes według mapki dla mojego męża i też chciałam zrobić, no jak zwykle, kartkę, a do tego jeszcze była zabawa z kłosem, więc tutaj też ten kłos jak najbardziej pasował. Znaczy właściwie były kłosy, trawy i zboże jakoś tak, więc taki klimat sielski typowo również się nadał. No powiem Wam, że taka spontaniczna kartka, dość szybka, ale podoba mi się, jak wyszła, mimo że gdzieś tam długo nad nią nie myślałam i też dużo czasu mi nie zajęło, bo właściwie zrobiłam ją na taką totalnie ostatnią chwilę. Właściwie wrzuciłam na zabawę 20 minut przed zakończeniem, ale mimo to bardzo mi się podoba, jak wyszła. Robiąc ją, myślałam o mojej mamie, która ma we wrześniu urodziny i to do niej poleci ta kartka, ponieważ moja mama od zawsze marzyła o tym, by mieszkać w domku, na wsi, w takim spokojnym, cichym miejscu. Bardzo również lubi przebywać na świeżym powietrzu, otaczać się no, kwiatami i właśnie lubi taki sielski typowo klimat, więc pomyślałam sobie, że jej się powinna właśnie taka spodobać. No wiem, że akurat takie kwiaty też bardzo lubi, typowo jakieś słoneczniki, maki, tego typu kwiaty. A właściwie to słonecznik całe życie to też <laughs> lubi jeść i jakoś tak mi się z nią skojarzyło, więc myślę, że jej się spodoba. Tutaj też są również spod tych kwiatów no, wycięte już i też z elementów też mak i tutaj słonecznik. Tyłu już nie oklejałam, kraftowa baza robiona jak zawsze przeze mnie. Tu jest taki drugi panel, trochę podniesiony. I tutaj mamy taki paseczek przyozdobiony dziurkaczem. To jest ten taki dziurkacz z motylkami z VSN Creative. Tu miałam takie puste miejsca, więc jak zawsze musiałam tam coś dodać, czy jakieś kryształki, czy perełki. Tym razem są to takie kropeczki gotowe do naklejania. Jeżeli w ogóle chodzi o same kwiaty, bo pewnie będziecie o to pytać, bo też dużo osób na grupie zachwycało się tym słonecznikiem. Niestety słonecznik nie jest robiony przeze mnie, ale może kiedyś zrobię, bo właśnie mi się tak podoba, że tak myślę. To jest jakby taki słonecznik, słuchajcie, jakby z papieru czerpanego, więc no myślę nad tym. Tylko z tym środkiem mam zagwozdkę. Ale to są kwiaty, słuchajcie, które mam z AliExpress i właściwie nawet ich nie zamawiałam, bo jak wtedy robiłam zamówienie, to chciałam inne, no ale ich nie było. W zamian tego dostałam te. Ale powiem Wam, że one były bardzo drogie i ja widziałam je wtedy, jak zamawiałam i w końcu ich nie wzięłam, No bo trochę mnie właśnie cena odstraszyła i no nie było kwiatków, które były no mniej urodziwe niż te i dużo tańsze, więc nawet nie byłam <laughs> zła na to, że ich nie dostałam, ponieważ no w paczce znalazłam te piękne słoneczniki, które były dużo droższe od tego, co chciałam. One były na takiej gałązce. No śliczne są, aż żal używać, ale no dla mamy to wiadomo. <laughs> Dałam. A mak robiłam sama. Już kiedyś Wam pokazywałam serię maków i jeszcze mi tutaj właśnie dwa zostały, jak robiłam tą kartkę, i jeszcze mam jednego takiego dużego już maka, ale jak będę chciała użyć, to sobie dorobię. Tekturki, które tu wystają, są wypalone przez mojego męża. To była taka jedna duża tekturka, ja sobie ją trochę poprzycinałam, żeby bardziej wystawało i same te takie listki użyłam. A cała ta kolekcja, z której korzystałam, to jest kolekcja od Scrapboys Sunny Village. Ja ją dostałam bodajże, jak dobrze pamiętam, od Justyny, właśnie z Rabusiowe Pasje. I powiem Wam, że no przyjemnie się z nią pracowało. Bardzo fajna taka i na pewno będę chciała z niej zrobić jeszcze taki mniejszy albumik, bo no jakoś tak jak robiłam tą kartkę, to tak mnie naszło, taką miałam ochotę jeszcze ją pociąć, więc no planuję zrobić taki albumik, ale nie wiem czy teraz, bo ona tak bardziej mi pasuje, wiecie, na wiosnę, więc myślę, że wtedy to potnę, trochę sobie poczeka, ale jak już będę czuła takie klimaty, to sobie zrobię z tego jakiś albumik jeszcze do tego. No i napisy właśnie też jest z tej kolekcji, bo wiadomo, w kolekcjach od Scrap Boysów mamy tam też różne napisy na tych paseczkach, więc są fajnie wykorzystane, a już nie musimy gdzie indziej szukać, więc to jest akurat fajne. No i tyle, co mogłabym Wam powiedzieć o tej kartce. Tutaj wiadomo, listki różne i inne dodatki powycinane i powpychane. Tu jeszcze dodałam tą pszczółkę. No podoba mi się, jak ta karteczka wyszła. Także to są trzy moje prace. Może Wam pokażę w tej kolejności, w której Wam pokazywałam. Chociaż myślę, że ta trzecia jest najbardziej efektowna. Te są bardziej takie, wiecie, proste.
I to są takie moje ostatnie kartki, które robiłam gdzieś tam pod koniec wakacji. Pewnie jeszcze Wam wstawię ten filmik jakoś tak, może jeszcze w sierpniu, a jak nie, to na początku września. I cóż, czekam na Wasze komentarze, na Wasze opinie, jak Wam się karteczki podobają i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. I cóż, to na dzisiaj tyle. Żegnam się z Wami. Dziękuję Wam za wszystkie odwiedziny, za to, że ze mną jest no aż tylu, bo już część zauważyła, że wybiło mi no 1000 subskrypcji i zaskoczenie ogromne, że w tak krótkim czasie, ja do tej pory w to <laughs> nie mogę uwierzyć. Gdzieś tam planuję jakieś rozdanie, to Wam mogę powiedzieć, ale muszę no trochę do niego przygotować i jakoś tak na początku roku szkolnego mam trochę na głowie, więc pewnie będzie troszkę później, ale jakby co, to tak przy okazji wspominam, że jest takie w planach, więc bacznie mnie obserwujcie i może się załapiecie. Więc cóż, no dziękuję Wam jeszcze raz z całego serducha też za wszystkie komentarze, za to, że do mnie wpadacie i oglądacie to, co tworzę. No, aż się chce. <laughs> I dobrze, już Was nie trzymam dłużej. I do następnego. Pa, pa!